Bardzo serdecznie na moim kanale. Zobaczcie. Wszystkich na piętnastych rangach. No poza jednym krafem oczywiście. Co w dzisiejszym odcinku zrobimy? Oczywiście. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu, czy to dobrze uzupełniłem nazwę niszczyciela. Wydaje, że dobrze.
Oh yeah, just keep buying.
Znaczy, tu już mi się Rosa przy skrzynce kampi, nie? Muszę ją pokonać jakoś. Też to takie proste nie będzie. To ja zrobię. To ona z tą skrzynką, no. Ty mi jeszcze uciekła. To i mi za. O,
Another day, another
mam nadzieję, że to się jakoś uda. piętnastą rangę go wbić. Mam taką nadzieję, ale pewnie nie.
All sales are final.
Okej, okej. A jednak źle, ja zmarnowałem, muszę tam, jak?
Right with you.
Jak?
Another day, another dollar.
No zabolę go, zabiłem jedno. Co tutaj się stało, sam już nie wiem. Bo...
Another customer.
No to już... Grałem styl, chociaż czasu nie było. No my zrobimy jakąś misję. Taką. Nie, no, nie. Zadaję obrażenia, może ważne.
My name, Botany's my game.
Okej, okej. Może to, może być. Mi to odpowiada. A mogę teraz możemy się zmieścić w tym miejscu. Wcześniej było lepiej. No co ty już mnie nawalacie? I już mnie nawalacie. Jak się na łeb lepiej. Przygodziła mnie, była skrzynka przynajmniej i teraz ją zabieram.
Wait a minute.
Jak to jest możliwe? Pukacie, putacie. To było tyle skrzynek i pokonałem tutaj. Był Karl. Pokonałem go też, to mam siedem już nawet. O, się tutaj przykampię na tego i BAM! Leży.
Like a tree and leaf.
Myślałem, że się chcę ją zateamować, ale zrezygnowałem z tego. Ja się
Leave me alone.
Okej, krzaczory nawet można zrobić. Zobaczcie, widzowie, wygrałeś prosto znowu. Okej, misja kolejna zadana.
Time
Okej, okej, okej.
to the metal.
Leży.
Botany for the win.
No, raz było z nim. No nie nakryję. Ale nie gadżetem. Nie gadżetem, nie. No, przynajmniej tak. Zupełnie nie.
You're having a laugh.
Ła! Nie wiecie, że to boli, jeszcze nie wiecie tego.
I rose to the
I to jest jedno z najważniejszych słów. Naprawdę. Oj, łatwo, łatwo. Okej. Okay. Góra, góra, Brock. Kogo tu szukasz? Niby. No świetnie, świetnie. Zostawcie łapkę w górę oczywiście. Ta mnie jeszcze odpychnęła. Okej. No to tyle. Jeszcze naprawdę. Odcinka. Kolejna skrzynka. Pamiętajcie, później wszystko otworzę. Jeszcze nie teraz, ale kilka dni. Doczekacie się na pewno tego momentu. Za kilka dni. A może nawet tygodni. Tygodni raczej nie, ale postaram się, żeby to trwało dość sporo. Nie?
Ten Barlon co siedzi przed skrzynką. Nagle uciekł, nie zobaczył. Nie uciekł sobie. No co ten Brock robi znowu? Ale dorosły na blisko. Jak on strzela, ten Jan to dosłownie już dzban. Ała, ej, jejku, jejku. Spryciarz. Ale i tak nikt się mi nie uprze, wiadomo. Tam jest Bella. Okej, poczekaj. O Boże! Edgar mi wyskoczył. Okej. Troszkę. Jeszcze jedna ostatnia runda. Widzowie. Tutaj nie ma. Takie tylko zadanko. Okej. Okay. siedemnaście skrzynek. Są takie piękne. Gramy z pudem. Okej, ostra zadyma. O, o.
Now play dead.
Nie, umarł. Leci? Nie. Niestety. Skoczę na mojego TikToka. Gabrys, podłoga. Nie, znaczy, Gab, znaczy. Tak samo jak mam Gab, Gab, niszczyciel trzydzieści cztery. Oczywiście. Dlatego nazywam na TikToku i na YouTubie. Tylko że na TikToku chyba jest bez spacji. Więc ze spacją albo bez spacji na TikToku <laughs> niszczyciel trzydzieści cztery. Ała! Ale oberwałem. Ała, ale oberwaliśmy. Żyje Colt versus Colt. Tylko że on ma mniej. Okej, no dajmy się naładować, żeby było fair. Świetnie. Teraz jest. No, teraz jest jeszcze bardziej fair. O nie, teraz już już nie fair. O, co ja już na mnie uwiódł, że strasznie. Okej, całe szczęście.
No okej, ma chyba stać w krzaku? Nie wiem. Tam jest. I tam jest Carl z dwunastego. O, mocny. I świetnie leży.
Watch the flanks! Watch the flanks!
Że piszcie w komentarzu, musicie mieć subskrypcję. I na przykład w komentarzu to was zrobię z takich kolarików. No. TikToku wam zrobię też. Oczywiście. Pokażę wam też to na TikToku, a więc wbijajcie też na mojego TikToka. Tylko mnie teraz zabiją. A może jednak nie. Żyję e i jestem. Przejęliśmy drugie miejsce. Jest dobrze. Na plusie. No jak będzie? O. No nie, nie, nie patrzę. No, no. Bum jak.